Siemanko widzowie, witam was w odcinku z poradnika jak się wybić. Wiem, ja nie jestem wybitym youtuberem, mam ponad tylko sześćdziesiąt jeden wyświetleń, k-, nazwę też nie mam za dobrą, ale coś tam próbuję nagrać. I naoglądałem trochę poradników znowu jak się wybić, a więc myślę, że odcinek wam się spodoba. Udostępniajcie, nie musicie nad lajku dawać. Oby się udostępnili, żeby YouTube mi trochę pomógł, bo mi tylko yy, przeszkadza tym, że mi skraca tę możliwość, w sumie każdemu, kto nie jest wybity, i możemy lecieć. Oczywiście, jeśli chcecie się wybić na takim sobie o YouTubie, wybićcie sobie, stwórzcie jakiś kanał, taką nazwę, która będzie fajna. Zróbcie sobie taki opis, bo jak mamy informację, podajmy kraj, gdzie mieszkamy, bo znaczy kraj, bo to będzie bardziej przyciągalne. Zróbcie kanał tak jak najszybciej, żeby był na taki długi, taki stary, wielki kanał, ale za bardzo to nic nie da, ale może coś dać, nie wiem. Ja nie jestem tutaj najlepszy. Róbcie playlisty dla ludzi, żeby sobie spojrzeli, co wy lubicie. Udostępnijcie swoje kanały, żeby mogli im wasze kanały poprzeglądać. To byłoby też dla nich ciekawe. Ale najlepsze jest filmy. Na przykład miniaturki. Ja nie robię miniaturek za bardzo. Robię tylko do tych filmów, które jest to opłacalne. Widzicie, bo niedawno powróciłem do kanału, bo trochę nie nagrywałem. I tutaj właśnie takie filmy. Oczywiście zróbcie, żeby na początku filmu było to bardzo ciekawe. I w ogóle, no. Jeśli lubicie na przykład, nie wiem, Clash Royale, Minecraft, Roblox, Fortnite, to możecie to nagrywać. Tylko róbcie to w jakiś ciekawy sposób, nie wiem, na przykład challenge. Yy, gram w cał-, próbuję przejść jedną grę w Fortnite yy, z szarymi pompami albo nie wiem. Takie na przykład, albo w Clash Royale muszę mieć tylko te karty. Albo nie wiem. Nie wiem, możecie też robić animacje, gdzie będę robił z-, o, lepsze anima-, poradniki, jak się robi animacje. To co na tyle, zostawcie łapkę w górę i suba i możemy kończyć. I na